Maria obrała najlepszą cząstkę, to hasło tegorocznego Mladi Fest w Medjugorie.
My też wybieramy najlepszą cząstkę, dlatego tutaj jesteśmy, a wy wszyscy powiedzcie, co wam się tutaj najbardziej podoba.
Radosna atmosfera. Uwielbienie. Eucharystia i świadectwa. Pokój.
Chrześcijanin to ten, który jest inny dla świata, daje światło.
Wspólnota. Tańce. Anielski śpiew i adoracja.
Chcemy pozdrowić całą naszą archidiecezję, wszystkich, którzy nas śledzą. Pozdrawiamy!
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.